Są to pierwsze mistrzostwa amatorskie w wyciskaniu sztangi leżąc. No, mieliśmy robić to tylko dla naszych chłopaków ze Wschowy, ale bardzo duże zainteresowanie także spoza miasta się, dużo ludzi też się zgłosiło, spoza Wschowy.
A, a wiadomo, ile łącznie osób?
Około dwudziestu pięciu osób się zgłosiło łącznie.
Na czym to wyciskanie dokładnie polega?
Bierzemy sztangę ze stojaka, kładziemy się na ławeczce, opuszczamy sztangę na klatkę piersiową, wyciskamy do góry i odkładamy na stojak. I mamy dwie konkurencje na ciężar maksymalny, czyli zawodnik ma trzy podejścia i zwiększa co, co jedno podejście sobie ciężar, tak żeby swój rekord poprawić. I mamy drugą konkurencję powtórzenia, połowę swojej wagi na jak najwięcej ilość razy musi wycisnąć. Największym ciężarem podniesionym na naszych zawodach jest dwieście trzydzieści kilogramów.
Mhm. I to sporo w pana ocenie?
Tak, to, to, to jest, to jest bardzo duży ciężar. Nie wiem, czy to nie jest w okolicach rekordu Polski aktualnego.
A pan by sobie z tym <laughs> poradził.
Akurat to jest moja słabsza, y, mój słabszy bój. Mój rekord w, tej, w tym boju to jest około dwieście kilogramów, ale jestem do, lżejszy niż ten zawodnik, co wystartował.
A to zawodnik ze Wschowy?
E, nie, to jest spoza Wschowy.
Wyjeżdża pan do Finlandii?
Tak, tak, do Finlandii na Mistrzostwa Świata w trójboju siłowym klasycznym. jedenastego czerwca wylatuję i piętnastego czerwca powrót.
Mhm. I jakie wiąże pan nadzieje?
No, mam nadzieję, że obronię tytuł Mistrza Świata po raz trzeci z rzędu. Jak, jak się uda, nie? Chciałbym.
Nie ma sto dziewięćdziesiąt dziewięć. No to czyli wszystko jasne, wygrywa Kamil i jego sto cztery powtórzenia.